Kochani bracia i siostry, staję przed wami zażenowany i osądzony przez to słowo, które Pan Bóg dzisiaj nam daje. To słowo, które zaprasza mnie samego jako szawarza tajemnic Bożych do tego, aby być wiernym, aby Jemu zaufać. Chciałem powiedzieć, że ostatnie dni przygotowań do tego święta, święta Słowa, to była wielka wewnętrzna walka w moim sercu. Ja dzisiaj z całego serca błogosławię Pana za to, że jesteście. Nawet nie wiecie, jaką wielką radość sprawiliście ojcu Mateuszowi, mi, że dzisiaj przyszliście na tą mszę świętą. Powiem wam, że diabeł wystawiał mnie na próbę i dręczył mnie, dręczył mnie. Po co to wszystko? Po co to głoszenie? Po co to święto? Przecież dosłownie słyszę, nikt nie przyjdzie. Nie jest to łatwe, kochani. Nawet dzwoniłem do Ireny, dzieląc się z nią tym doświadczeniem, ojcu Mateuszowi. Mówiłem wielu osobom, mówiłem, co w środku przeżywam, jaką wewnętrzną walkę. I co Pan Bóg chciał mi dzisiaj powiedzieć, co chce mi mówić nieustannie wciąż przez to, kiedy patrzę na to 11 lat, niecałe 11 lat głoszenia Słowa Bożego w Domu Pojednania i Spotkań, że On jest. Ja jestem. I miło mi niezmiernie, że gościmy przez te 2 dni Fundację Miejsce Słowa i Fundację Ja Jestem z Poznania. Młodzi ludzie, którzy są zafascynowani Bogiem.
Jestem Słowem. Zafascynowani Bogiem, którzy przybliżają w inny sposób w wirtualnej rzeczywistości Ewangelii, ostatnią wieczerzę. Mieliście okazję to zobaczyć. Ale również będziemy za chwilę po tej mszy świętej uczestniczyli w medytacji muzycznej. Ale kochani, teraz oddajmy Bogu chwałę przez Jego nieustanną obecność, Jego prowadzenie i działanie. Bo przez te lata to głoszenie nie jest dziełem ludzkim, ale dziełem samego Boga, który posyła nieustannie wciąż swojego Ducha Świętego. Ducha Świętego, który uzdrawia. Ducha Świętego, który przemienia. Ducha Świętego, który odnawia nasze życie. I święty Paweł w dzisiejszym czytaniu z listu do Koryntian przypomina nam, że jesteśmy szafarzami tajemnic Bożych. Co to oznacza? To oznacza, że Bóg powierza nam swoje słowo, swoją dobrą nowinę, że to On jest prawdziwym i jedynym autorem, słowem działającym, słowem w ruchu, słowem dabar, które ma moc stwarzać nas na nowo przez głupstwo przepowiadania. Nasza praca, nasze zaangażowanie w głoszenie Ewangelii, prowadzenie, kochani, rekolekcji, przygotowanie domu, to jest jedynie, kochani, nasza odpowiedź na Boże wezwanie, na tą modlitwę, którą codziennie odmawiam. Panie Boże, zgromadź tych, których chcesz, aby objawiała się Twoja miłość, Twoja chwała, Twoje zwycięstwo. I sami doskonale, kochani, wiecie, że czasami planujemy i nie jesteśmy na tych rekolekcjach. Wiele osób może planowało przyjechać dzisiaj, świętować Święto Słowa, ale może z różnych powodów nie mogli. I tak naprawdę, kochani, to jest Bóg, który działa w sercach naszych, w sercach każdego z nas, który tutaj siedzimy. To On przemienia nasze życie. To On uzdrawia nasze dusze i ciała.
To On zna ukryte zamiary serc, to On widzi nasze motywacje i prawdziwą wartość naszych działań, z jakimi przyjeżdżamy na rekolekcje, aby pozwolić, żeby On dotykał naszych serc, naszego umysłu, całej naszej historii życia. I dzisiejsze dziękczynienie jest przede wszystkim, kochani, uznaniem przed naszym Panem Jezusem Chrystusem, że rekolekcje są dziełem Boga, nie dziełem ludzkim. Te osoby, które głoszą, są narzędziami w rękach Pana Boga, są aniołami, zwiastunami dobrej nowiny. I dzisiaj, kochani, błogosławię wszystkich zwiastunów dobrej nowiny, którzy przez te 11 lat głosili Słowo Boże, głosili moc i zwycięstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa, który działa w sposób potężny i nieprzewidywalny. I pochylam się nad każdym z nich, całując ich stopy, dlatego że Słowo Boże mówi: błogosławieni ci, którzy zwiastują dobrą nowinę, które przychodzą z dobrą nowiną. I sami, kochani, doskonale wiecie, ojciec Mateusz, Irena, Ewa, te osoby, ojciec Robert Zbierański, ojciec Marek Kiedrowicz, ojciec Tomasz Tęgowski, ojciec Robert Twardokus, ci wszyscy bracia, którzy głosili Słowo Boże, którzy posługiwali podczas tych rekolekcji, doświadczali, że Bóg przychodzi swoją łaską. I po ludzku wydawało nam się, że to jest niemożliwe. Ile lęków było w moim sercu, to tylko sam Bóg wie. Ale dzisiaj staję przed wami i z wami, przed naszym Panem Jezusem Chrystusem i chcę Mu opowiadać o tych głębokich duchowych uzdrowieniach, które dokonywały się podczas tych rekolekcji przed Najświętszym Sakramentem, kiedy mogliśmy być na audiencji u naszego Pana Jezusa Chrystusa, przy modlitwach stawienniczych, które były prowadzone razem z Ireną czy z ojcem Mateuszem, kiedy do późnych godzin nocnych na samym początku naszego ogłoszenia spowiadaliśmy do drugiej, trzeciej w nocy i modliliśmy się nad ludźmi, którzy byli znękani.
którzy mieli złamane serca. I dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci dzisiaj za odnalezienie tej nadziei i tego pokoju i dziękuję Ci za każdy moment tych cudownych nawróceń, kiedy zdawało się, że już nic nie dotknie tych serc. I po 50, nawet po 60 latach niespowiadania się były takie cuda, że ktoś stawał i uznawał siebie grzesznikiem. Jak dzisiaj, kochani, nie dziękować? Słyszeliśmy to w psalmie. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu. On będzie działał. Są to szczególne słowa dla mnie, aktualne. To Bóg prowadzi to nasze dzieło. To On jest źródłem siły i inspiracji. I rzeczywiście, kochani, przez te lata Pan nieustannie pokazywał, że zbawienie prawych pochodzi od Niego, nie od człowieka. Że On jest dawcą miłości. Że to On jest naszą ucieczką w czasie trudności, że to On nas wspomaga, że to On uzdrawia, że to On przemienia nasze serca, że to On rozrywa kajdany zła, pęta niewoli, że On dotyka historii naszego życia i swoją cudowną łaską dotyka naszych zranionych serc mocą Ducha Świętego, mocą Eucharystii, mocą obecności w Przenajświętszym Sakramencie, który jest i który działa. To On jest tym, który wyzwala, który prowadzi. Dzisiaj święty Łukasz przypomina nam o nowości, którą daje Jezus dla naszego życia. I kochani, taka sytuacja się wydarzyła kiedy układaliśmy kwiaty z bratem Przemkiem. A mówi, no tak fajnie, jeszcze takie są starsze, to można tam poukładać, powpychać. Gąbka jest, starsze kwiaty są, coś tam się poprawi. I kochani, za chwilę przychodzi pani i mówi, proszę ojca, te wszystkie kwiaty, które układaliście, piękny. Jacek jeszcze mówił, o jaki cudowny wazon, ładnie ułożone. Wszystko się rozwaliło. Nie da się, kochani, połączyć starego człowieka z nowym winem łaski, którą daje nam Pan.
I dzisiaj Pan pokazuje każdemu z nas, pokazuje mi, że mam stać się nowym bukłakiem, że ma umrzeć we mnie stary człowiek, człowiek grzechu, że mam przyjąć dobrą nowinę, że Bóg ma wspaniały plan wobec każdego nas, wobec mnie, że Bóg kocha i podnosi, posyła swojego jednorodzonego Syna i łamie kajdany zła i wyzwala nas z grzechu, dokonując paschy w naszym życiu. To nowe wino. I każde rekolekcje, każda chwila spędzona, kochani, w Bożej obecności jest jak nowe wino, które Bóg wlewa do naszego serca. To nowe życie, pełne Jego miłości, pełne łaski, pełne Jego świętej obecności. To święte Szekina. Bóg, który rozpostarł namiot nad każdym z nas. Bóg, który prowadzi wyciągniętą ręką, który mówi do każdego z nas: chwyć się mnie mocno. Ja cię zaprowadzę do wody żywej, do źródła żywej wody, jakim ja jestem. To Bóg odnawia nasze serce i umysły. I widzieliśmy te znaki. I widzieliśmy te cuda. Widzieliśmy potężne działanie Boga w sercach tych, którzy przychodzili na rekolekcje, którzy przynosili swój niepokój, aby otrzymać pokój serca. Przynosili i oddawali swoje zranienia, aby przyjąć uzdrowienie. I Bóg wlewał nadzieję tam, gdzie jej brakowało. Przez modlitwę, przez Słowo Boże, przez sakramenty. Duch Święty działał na głębokich poziomach naszej duszy, odnawiając i dotykając korzeni zła, który jest w nas. Świadectwa wielu uczestników potwierdzają, że to miejsce stało się dla nich miejscem spotkania z żywym, osobowym Bogiem. Jezu, dziękuję Ci.
Jezu, dziękuję Ci. Dziękuję Ci za te wszystkie łzy szczęścia, kiedy płynęły na policzkach osób, kiedy razem z Irenką modliliśmy się, przynosząc samych siebie i tych wszystkich, którzy stawali przed Tobą, Panie, i kładliśmy jakby w Twoje najświętsze serce, zanurzając Twoją przenajświętszą krew. I dzisiaj, Panie, zbieram te wszystkie osoby, mam na myśli wszystkie osoby, te 5000 osób, które uczestniczyło w rekolekcjach. Znamienne 5000 osób, licząc kobiety i mężczyzn. Zbieram te wszystkie osoby, te osoby, które słuchały ojca Mateusza rekolekcji online i zanurzam w tej przenajświętszej krwi i ich, Panie, Tobie oddaję. Lecz, uzdrawiaj. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją obecność, za Twoje błogosławieństwo, za Twoją miłość i łaskę, która nieustannie nas prowadziła. Z pełnym zaufaniem patrzymy na przyszłość, widząc, że Ty w nas rozpocząłeś dobre dzieło, w każdym z nas, nie tylko w tych, którzy słuchali Twojego słowa. Jak jej wielkiej przemiany serca dokonywał również Bóg w tych, którzy głosili to słowo. On jest naszą ucieczką. On jest naszą siłą. On jest naszym przewodnikiem. On jest naszym dobrym pasterzem. Niech Duch Święty, kochani, napełnia nasze serca, prowadzi drogą wierności, miłości. Niech to Boże dzieło w naszym franciszkańskim domu świętego Maksymiliana trwa przez kolejne lata, przynosząc zbawienie, uzdrowienie, nadzieję wszystkim, którzy tego potrzebują. Chwała niech będzie Najwyższemu. Chwała niech będzie Najwyższemu, mojemu Panu, naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, który jest, który żyje i króluje, który jest alfą i omegą, początkiem i koniec, który pochyla się nad każdym z nas, który przygarnia nas do swojego serca.
i który nas uzdrawia. Za te wszystkie cuda i za to wszystko, Panie Jezu, co czyniłeś i będziesz nadal czynił, Tobie chwała.